Kolejny zastrzyk gotówki dla szpitali z województwa warmińsko-mazurskiego. 17 marca poznaliśmy wynik ostatniego konkursu Programu Regionalnego Fundusze Europejskie dla Warmii i Mazur. Łącznie do szpitali w naszym regionie trafi blisko 29 milionów złotych unijnego dofinansowania.
Służba zdrowia mocno się zmienia pod względem infrastrukturalnym. Inwestujemy również w ludzi. Jak dodamy do tego chociażby w ubiegłym tygodniu dofinansowanie blisko 100 milionów złotych zarówno na szpital w Elblągu, szpital w Olsztynie, ale również dla szpitala MSWiA w Olsztynie, to pokazuje dobre cyfry i wyjątkowe inwestycje potrzebne dla naszych mieszkańców i nie tylko.
W stolicy regionu z dofinansowania skorzystają trzy podmioty. Najwyższa kwota, blisko 4,5 miliona złotych, trafi do Wojewódzkiego Specjalistycznego Szpitala Dziecięcego. Pieniądze przeznaczone zostaną na zakup aparatury medycznej do poradni specjalistycznych. To ważny projekt, podkreśla dyrekcja placówki.
Te urządzenia, które będą zakupione niemalże do każdej poradni specjalistycznej, będą poprawiały i dostępność do świadczeń, ale przyspieszą diagnostykę, bo na tą diagnostykę już pacjent nie będzie musiał czekać odrębnej kolejki.
Płynniejszą obsługę pacjentów zakłada również Warmińsko-Mazurskie Centrum Chorób Płuc w Olsztynie.
Zaplanowaliśmy specjalistyczny sprzęt do diagnostyki chorób płuc, w tym astmy. Wyposażenie, które pomoże nam rozszerzyć usługi w zakresie chirurgii jednego dnia.
Z dodatkowych środków na sprzęt medyczny i szybszą diagnostykę skorzysta także 8 szpitali w regionie.
Projekt ten już wcześniej zaczął być realizowany. Część sprzętu została zakupiona na oddział ginekologiczny. W tej chwili już ogłaszamy przetarg na kolejne etapy, czyli poradnię urologiczną. Kolejną pracownią jest pracownia endoskopii, czyli kolonoskopii, gastroskopii. Tam również przewidujemy sprzęt, ponieważ sprzęt był zamortyzowany. Chyba nie ma takiej dziedziny w gospodarce, która by się tak szybko rozwijała jak służba zdrowia. Stąd potrzeby ogromne, coraz lepsza precyzja w diagnozowaniu i ta wymiana sprzętu jest niezbędna.
Wszystkie placówki przygotowują się do odwrócenia piramidy świadczeń, czyli przeniesienia ciężaru realizacji świadczeń z lecznictwa szpitalnego do ambulatoryjnej opieki specjalistycznej oraz podstawowej opieki zdrowotnej.
Doposażamy pracownię urologiczną, ginekologiczno-położniczą, neurologiczną, okulistyczną i neonatologiczną, tak żeby dostosować się do zmian, które mają w przyszłości nastąpić.
Wartość wszystkich inwestycji beneficjentów konkursu to kwota ponad 36 milionów złotych.